Czy wiesz, że w 1943 roku na Wołyniu węgierscy żołnierze ryzykowali życie, by chronić Polaków przed UPA? 124. Dywizja Piechoty z Królestwa Węgier nie tylko dostarczała Polakom żywność i wyposażenie, ale także eskortowała ich z zagrożonych wsi do bezpiecznych miast. Banderowcy bali się Węgrów jak ognia, Honwedzi zdecydowanie reagowali na antypolskie wystąpienia, aresztowali prowodyrów i chronili polskie rodziny. W Mizoczu węgierscy żołnierze ramię w ramię z polską samoobroną odpierali ataki UPA. Najwspanialsze były jednak nieformalne sojusze. Polacy wymieniali na węgierskie wyposażenie samogon i słoninę, a w jednej miejscowości Węgrzy dawali granaty za jabłka. Kiedy polskie oddziały musiały przekroczyć pilnowane przez Węgrów tory kolejowe, oficerowie obu stron spotykali się w połowie mostu, ściskali dłonie i uzgadniali godzinę przejścia. Jeśli chcesz mi pomóc szerzyć takie treści, zostaw lajka i komentarz. Z góry dziękuję.